Siema, dzisiaj Wam pokażę jakby moje zakupy, które dokonałam y, jakiś tydzień temu w Empiku. Kupiłam sobie dwie kolory y, Fimo, modeliny, y, czekoladowej i ciasteczkowej. Jest bardzo fajna, lubię ją. Po prostu ciastecz, ciast, ciastka, jakieś tam czekoladki, to ja bardzo lubię, bardzo często ciągle mi brakuje brązowego koloru i musiałam sobie kupić. Kupiłam sobie także igłę do quillingu. Yy, ma taką malutką końcóweczkę z kropką, już Wam ją pokazuję, czekajcie. Yy, no bo tak to się da, mam nadzieję. No widzicie, nie ostrzy się teraz. Czekajcie, oddalę. I teraz, o, o, czekajcie, teraz będę ostrzeć, widzicie? Wiem, że to... No nie, niestety bardziej się nie da wyostrzyć. Zobaczcie, niestety dalej się nie da. Dobra. I ma taką końcóweczkę właśnie z kropeczką tutaj na końcu. A z drugiej strony tam takie jakieś takie, tylko że z tego tej drugiej strony jest jakiś pasek. Ja tego nie, nie, nie korzystam z tego. Yy, oraz kupiłam sobie taki glue, taki klej. O, taki bardzo fajny. Bardzo szybko schnie, znaczy bardzo szybko, no na pewno nie tak jak kropelka, ale jest bardzo fajny. Nawet jest napis Empik. Tak, nie widać. Ja czasami mam takiego pecha, że nic nie widać, nie? Dobra, nieważne, no po prostu kupię sobie lustrzankę, też nie będzie działać. Dobra, nieważne. Okej, jeżeli byście już chcieli wiedzieć, teraz widzicie pewnie dużą zmianę w jakości obrazie, obrazu. No tak, no jest duża zmiana, bo to jest lustrzanka. Lustrzanka y, Nikon D pięć tysięcy sto jest bardzo fajną, więc ja ją od razu <laughs> bardzo polecam, ona jest super. Okej, to do zobaczenia w następnym odcinku. Piszcie, co byście chcieli. Myślałam, żeby zrobić teraz, nakręcić jakiś poradnik właśnie dotyczący bardziej tych lepienia, ale jeden też trzeba odstąpić. I czy byście chcieli na przykład odpowiedzi na pytania, vlogi lub coś tego typu, to proszę mówi-, mówcie. Y, ja mam na to czas teraz dużo, bo jest teraz weekend czerwcowy. Y, no i nie, niedługo są wakacje. Y, już mam wystawione właściwie proponowane oceny, nie są zbyt złe, więc ja mam tylko troszkę do wy-, tam, no, nadrobienia. Na pewno nie mam, nie mam żadnego zagrożonego, y, więc ja mam teraz dość sporo czasu, a tym bardziej jeszcze niedługo będą te, te właśnie te już całkowicie wystawienie ocen, y, to już będzie naprawdę. No i przed chwilą, znaczy przed chwilą, jakieś, yy, nie wiem, o czwartej czterdzieści pięć wróciłam, yy, właśnie z wycieczki, jest do, z Berlina, ze szkołą byliśmy, yy, czwartej czterdzieści pięć rano, yy, więc ja tak jakby trochę dzisiaj nie, nie, nie halo jest ze mną, yy, taka trochę dzisiaj nie ogar. Yy, boli mnie cały dzień głowa, bo właściwie tak normalnie to nie spałam przy, od szóstej rano zeszłego wieczora, yy, Tak normalnie to właściwie nie spała, spałam ostatnio o szóstej. Szóstej rano, tak. Znaczy, ale wczoraj. Nie, przedwczoraj. No, ta, tak, przedwczoraj spałam. Wczoraj spałam o, o szóstej, więc ja dzisiaj właściwie nie mam nic przespane całą noc i, i w ogóle tam wiecie. No i dlatego dzisiaj taka niemrawa. Okej, nie będę dalej przeciągać, będę co będę gadała wam. Yy, mam do propozycji, wybierzcie sobie, co byście chcieli mieć na, na tutorial. Yy, ciasteczkowego potwora. Zaraz wam pokażę, jak on wygląda. W sumie to nie jest trudne i myślę, że raczej powinniście wiedzieć. Coś takiego. Widzicie go tam? Dobra. Yy, tartę yy, z wiś-, czy z tymi yy, jagodami, czy tam malinami, czym byście chcieli. I może, można, mogę jeszcze pokazać, jak zrobić loda, którego tu obecnie nie mam. Wygląda on y, w takiego w ten, tylko że nie, nie tego tutaj, bo, bo to ja robiłam jeszcze, kiedy nie znałam fajnego sposobu. Y, właśnie tego lodzika może mogę pokazać. Lub jak zrobić ten. Gdzie to tutaj jest? To już wam mówię, aha. Joysticki. Gdzie nie widać ich teraz. Joysticki od Xboxa. Nie wiem, czy go widzicie. A nie widać tego joysticka. No, takie joysticki od Xboxa. Dobrze, to właściwie na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Piszcie naprawdę, co byście chcieli wiedzieć ode mnie. Jeżeli byście chcieli tego pierwszego vloga lub, lub na przykład odpowiedzi na pytania, czy, czy ewentualnie jeszcze na przykład właśnie te poradniki moje, to po prostu napiszcie i ja zrobię. Do zob- przepraszam, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!